160 lat temu na ziemiach polskich wybuchło Powstanie Styczniowe. Rozpoczęło się 22 stycznia w 1863 roku i trwało aż do października roku 1864. Tę niezwykle ważną dla narodu polskiego rocznicę uhonorowało w Katowicach spotkanie noworoczne zorganizowane przez Krajowe Stowarzyszenie Ochrony Informacji Niejawnych oraz Stowarzyszenie Wspierania Bezpieczeństwa Narodowego, które odbyło się w Bibliotece Śląskiej.
Przy okazji spotkania noworocznego podkreślamy rocznicę, 160. rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego.
Najpiękniejszym akordem powstania styczniowego było to, że branka ludzi, która była zabierana na gwałt, aby wysłać na Sybir albo do wojska, gdzie się kończyło 21-22 lata służby wojskowej w wojsku carskim, była wielkim znakiem mądrości naszego narodu.
To miało sens jako pewna próba zorganizowania się. To jest również taki sens dzisiejszy, obywatelski, ale w kontekście wydarzeń w Ukrainie to ma jeszcze większe znaczenie. Tutaj też pojawiły się bardzo intensywnie dzisiaj wieczorem te akcenty związane z pomocą i walką naszych braci i sióstr w Ukrainie. To jest wyjątkowe, znaczące, dla mnie jakoś szczególnie wzruszające, ale powiedziałbym, że to odnosi się właśnie, co w jubileuszu, w tej dacie, odnosi się do naszej aktywności dzisiaj. No powinniśmy walczyć o to, żeby była wolność, demokracja, a również czasami, tak jak być może jak pułkownik powiedział, nie walczyć o honor, tylko żeby po prostu była wolność.
160 lat temu w Powstaniu Styczniowym walczyli nie tylko Polacy, ale również Litwini i przodkowie dzisiejszych walczących i wolnych obywateli Ukrainy. Dlatego podczas uroczystości nie tylko świętowaliśmy, ale również pomagaliśmy. Zorganizowana zbiórka została przekazana na rzecz pomocy walczącej Ukrainie, bo działanie to przecież imię współczesnego patriotyzmu.
Współczesny patriotyzm to między innymi takie spotkanie jak to dzisiejsze, piękne, patriotyczne spotkanie. Dla mnie współczesny patriotyzm to jest po prostu miłość do ojczyzny, tak, miłość do ojczyzny i do małej ojczyzny, a dla mnie to jest po prostu działanie.
To jest codziennie rano wstajemy, idąc do pracy, myślimy, jak właśnie upowszechniać. To jest nasz kochany, kochany Śląsk, mała ojczyzna, kochana Polska i tu działamy na rzecz kultury, języka, tradycji, upowszechnianie, pielęgnowanie tego. To właśnie dla mnie jest patriotyzm. I myślę, że telewizja TVS właśnie to ma jako główny cel postawiony. To pielęgnowanie, upowszechnianie tradycji, kultury, przepięknych obrzędów i właśnie to robimy.
Noworoczne spotkanie patriotyczne było też idealną okazją, aby odznaczyć tych, którzy ukochali ojczyznę.
Tradycyjnie z okazji takiego wielkiego święta narodowego wręczamy, honorujemy naszymi najpiękniejszymi i najwartościowszymi klejnotami patriotycznymi. Pierścieniem patrioty i pierścieniem stulecia odzyskania niepodległości.
Dla mnie jest to bardzo ważna nagroda. Oscyluje między Paryżem, Francją a Polską. Dlaczego mówię, że to ważne? Pierścień patrioty. Dlatego w magazynie oraz podczas wywiadów za granicą promuję polską kulturę, sztukę, w ogóle polskie, dziedzictwo polskie, jakie do tej pory osiągnęliśmy. Bo uważam, że Polska jest wspaniałym krajem. Mamy wspaniałych ludzi, mieliśmy i mamy się czym szczycić. Także dla mnie to jest zaszczytne i naprawdę nawet bardzo ważna nagroda. Patriotyzm.
Czym jeszcze są te pierścienie? Na pewno zobowiązujące. Na pewno zakończyliśmy stulecie, celebrację stulecia niepodległości Polski. Na pewno zakończyliśmy rok trzech generałów, Maczka, Andersa, Sosabowskiego. I wywiozę z Polski, z Katowic, tutaj od państwa, dla Polonii w Królestwie Belgii, w Europie i na świecie wywiozę wspomnienie patriotyczne.
Ja w ogóle tak naprawdę jestem trochę zdziwiona, że ktoś dostrzega pracę charytatywną. To dla mnie jest bardzo dziwne, bo na co dzień dostrzega się tylko firmy i podmioty, które jednak robią pieniądze tak zwane. Ja natomiast od wielu, wielu lat, bo w tym roku Fundacja Śląskie Anioły będzie miała 18 lat działalności charytatywnej, więc cieszy mnie to niezmiernie i jestem szczęśliwa, że ktoś dostrzega taką pracę pro bono, charytatywną. Ja pracuję zawodowo, a tylko po godzinach pracy mogę założyć skrzydła i bawić się, pomagać, więc tym bardziej jestem dumna, że ktoś dostrzega pracę charytatywną.